Było to jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Współorganizowałem w moim rodzinnym mieście, Chorzowie, czwartą konferencję miastu temu i jego najbliższym okolicom poświęconą. Nasz lokalny świat. Taki był tytuł spotkania i taki jest też tytuł książki, która rok po tym spotkaniu się ukazała. Uczyłem się Śląska, mojej prywatnej ojczyzny, mojego lokalnego świata. Kilka tygodni wcześniej, przed konferencją, odwiedziłem Hiszpanię, Francję, Włochy i Portugalię. I nigdy nie zapomnę, jak wiele uczyłem się właśnie tam, na południu Europy, o mojej ojczyźnie, moich miejscach, o moim świecie, o moim domu. We wprowadzeniu do konferencji przywołałem dwa miasta: Kordobę i Weronę. Weronę dlatego, że jest pewnym cudem. Oto William Shakespeare pisze dramat. Jego bohaterami są dwie rodziny i dwie zakochane istoty. To Romeo i Julia. Nigdy Romea ani Julii w Weronie nie było. A przecież Werona dziś, kiedy zaprasza gości w swoje progi, wszędzie ogłasza istnienie tych dwojga. Literatura powołała do życia jedną z najpiękniejszych odsłon miasta Werony. A drugim miejscem jest Kordoba. Pamiętam słowa, które wypowiedziałem do zgromadzonych podczas konferencji na jej początku, a które powstały w moim sercu, w moim umyśle podczas owej południowoeuropejskiej wyprawy.
Był poranek, który w jedynie sobie znany sposób powstrzymywał lipcowy andaluzyjski skwar. Znalazłem się w miejscu szczególnym i nadzwyczaj pięknym. Meczet ma dziewiętnaście naw, osiemset pięćdziesiąt marmurowych kolumn zwieńczonych podwójnymi biało-czerwonymi łukami. Ściany ozdabiają bajeczne kolory i niefiguratywne zdobienia oraz arabskie napisy. A w samym sercu tego miejsca, tej budowli, znajduje się katedra z niejako w powietrzu zawieszonymi organami. Siła tej świątyni tkwi nie tylko w jej nieopisanym uroku i mistyce, ale przede wszystkim w wymowie, jaką miejsce to posiada. Najpierw bowiem była Mesquita świątynią grecką lub fenicką, potem rzymską, potem wizygocką, potem na poły chrześcijańską, na poły arabską, w końcu tylko arabską, najważniejszym meczetem na Półwyspie Pirenejskim, by ostatecznie stać się katolicką katedrą. Ciągle ten sam last kolumn i ciągle to samo, choć przez wieki inaczej ozdabiane wnętrze. Owe sto trzydzieści na sto osiemdziesiąt metrów to synteza niemal całej historii Europy, tej samej Europy, której częścią jest miejsce naszego spotkania. Owo spotkanie to ta konferencja poświęcona lokalnemu światu, prywatnej ojczyźnie. Uświadomiłem sobie w Kordobie, jak różnorodnej spuścizny kulturowej jesteśmy na Śląsku dziedzicami, jak bogaci jesteśmy i że to bogactwo sięga krańców świata, bo wszędzie tam, gdzie człowiek spotykał człowieka, szanując jego dzieło, szanując to, co pozostawił poprzednik po sobie, budując nadal, wszędzie tam dzieje się cud, który może zrodzić się jedynie wówczas, gdy człowiek spotyka człowieka.